Cześć, z tej strony Sam z Superkilometer Filter, a dzisiaj razem z Wami montuję filtr Superkilometer w Hyundai Ioniq z wyświetlaczem Head-Up. Ale zanim zaczniemy, oto kilka ważnych informacji. Oto wszystkie zalety i wady tego produktu. Przeczytaj je uważnie, aby dokładnie wiedzieć, czego się spodziewać. Tutaj możesz zobaczyć, jakie opcje są dostępne i co jest zawarte w Twoim pakiecie. Tutaj pokazujemy wszystkie narzędzia potrzebne do instalacji. Wersja z wyświetlaczem przeziernym wymaga jedynie dwóch rąk do instalacji. Tak aktywuje się blokadę, a to są tryby dostępne z tym ogranicznikiem przebiegu. Rozpoczyna się instalacja. Poszukaj w przestrzeni na nogi wtyczki pokazanej na filmie. Odłącz wtyczkę za skrzynką i podłącz naszą wiązkę przewodów między skrzynką a odłączoną wtyczką. Potrzebujesz odrobiny wyczucia palców, ponieważ nie widzisz tyłu skrzynki. Z odrobiną cierpliwości nie stanowi to jednak problemu. Po zakończeniu instalacji możesz aktywować filtr Superkilometrów. Użyj naszej aplikacji S K F Speed w wersji dwa lub kombinacji klawiszy, którą teraz pokażemy. Ale najpierw podłącz aplikację do swojego modułu Bluetooth. Gdy już to zrobisz, możesz wybrać poszczególne tryby. Na obudowie jest małe światło, które daje wizualną informację zwrotną o wybranym właśnie trybie. Lampka miga odpowiednią liczbę razy, wskazując tryb, w którym się znajdujesz. Możesz także ustawić inne rzeczy w aplikacji. Możesz przypisać nazwę do swojego pojazdu, liczyć przejechane kilometry, wybierać między kilometrami a milami oraz wybierać między trybem ciemnym a jasnym. Jeśli chcesz szczegółowe wyjaśnienie wszystkich funkcji aplikacji, mogę polecić powiązany film. W filmie wyjaśniamy każdą funkcję indywidualnie. To wszystko. Jeśli podobał Ci się film, naciśnij przycisk kciuka w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem.